Panie trenerze, czy jesteśmy zadowoleni po tych piętnastu kolejkach? Teoretycznie zakończyła się jesień i jesteśmy na czwartym miejscu w Ekstraklasie. Naszym celem od początku było najdalej ósme miejsce, pierwsza ósemka e, T-Mobile Ekstraklasy. Czy po tej jesieni możemy być zadowoleni?
Na pewno tak. Myślę, że zespół spisał się dobrze. Poza tym ostatnim meczem z Widzewem mieliśmy bardzo dobrą rundę, jesteśmy na czwartym miejscu. E, tak podsumowując tę rundę, strzeliliśmy dwadzieścia cztery bramki, to jest trzeci wynik w Ekstraklasie i, i to bardzo cieszy. Ale też jesteśmy pod względem straconych zespołem numer dziesięć. Tego jest zdecydowanie za dużo. Były mecze dobre, bardzo dobre, świetne i jeden bardzo słaby. E, szkoda, że nie udało nam się przywieźć lepszego rezultatu z Łodzi i podtrzymać tej dobrej passy bez porażki na, na wyjazdach. No ale czasami tak się, tak się zdarza i, i z autopsji wiem, że e, są mecze, gdzie nic się nie układa od początku do, do, do samego końca, e, a w tym meczu właśnie tak było, graliśmy bardzo, bardzo słabo. To jest dopiero półmetek. Jeżeli będziemy na czwartym miejscu po zakończeniu rozgrywek, to naprawdę będzie to sukces tego zespołu bardzo duży. Celem naszym nadal jest pierwsza ósemka i, i, i tego się po prostu trzymamy. Rozpoczynamy nową rundę. Poniedziałek meczu, meczem z Zagłębiem. To już są takie mecze, gdzie będzie nam ich ubywało i nie będzie szans na to, żeby cokolwiek nadrabiać. Teraz naprawdę okaże się, jak mocnym jesteśmy zespołem i co potrafimy. W zapomnienie już idzie to, co zrobiliśmy w przeciągu tych piętnastu kolejek i, i, i naprawdę tym przestajemy żyć. Zrobiliśmy sobie krótką odprawę podsumowującą właśnie tę rundę. A przed nami sześć kolejek jeszcze wiosny jesienią. No, postaramy się, myślę, podtrzymać swoją dobrą pasę i, i, i naprawdę osiągnąć jak najlepszy rezultat i, i wyciągnąć z tego tyle, ile, ile się da. Trudne mecze, bo ten początki, początkowy okres to są mecze z trudnymi, z trudnymi rywalami, ale no, z optymizmem, tak jak mówię, patrzymy, patrzymy na to, co, co przed nami. E, I wierzę, że, że i kibice, i my po tej przedłużonej rundzie jesiennej e, będą zadowoleni.
Wiem, że to tak trudno czasem określić, ale nie najlepszy, a najważniejszy mecz w tej rundzie dla nas to dla trenera?
Było kilka meczy dobrych, naprawdę bardzo dobrych. E, Generalnie możemy być z tych spotkań, które rozgrywaliśmy, zadowoleni. Trudno mi określić takie, takie jedno spotkanie. Jak miałbym wybierać, to dużo dramaturgii było w meczu z Lechią Gdańsk, gdzie strzeliliśmy bramkę w doliczonym czasie, gdzie przeciwnik miał rzut karny i, i obroniony przez, przez Radka Janukiewicza. Dużo dramaturgii było w meczu z Koroną Kielce. No, myślę, że takich spotkań, które, które porywały kibiców i które chętnie się oglądało z naszym udziałem, było, było sporo. A to myślę dlatego, że, że my w tych meczach nie kalkulujemy. Gramy o, o zwycięstwo. Nas remis czy porażka absolutnie nie interesuje i w każdym meczu gramy o trzy punkty.
To przejdźmy tylko do najbliższego rywala. Z Zagłębiem Lubin otworzyliśmy ten sezon jeszcze w gorącym lipcu. Ten mecz może być gorący, bo rok temu wygraliśmy z Zagłębiem, a potem przegraliśmy i to sromotnie. Tym razem było trochę odwrotnie, bo my na wyjeździe strzeliliśmy dwie bramki, nie straciliśmy żadnej. To teraz w Szczecinie, no czego możemy się spodziewać, bo to Zagłębie Oresta Lenczyka widać, że tam powolutku zaskakuje.
No, na pewno będzie to trudne spotkanie. Myślę, że w tej chwili właśnie atutem Zagłębia jest Orest Lenczyk. Największym atutem. Ogromne doświadczenie w prowadzeniu różnych drużyn. Pomału to Zagłębie się odbudowywuje, chociaż może po wynikach tego jeszcze tak nie widać, ale, ale Orest Lenczyk potrafi z zawodników naprawdę wyciągnąć wszystko to, co mają najlepszego. Dlatego siły Zagłębia upatruję właśnie przede wszystkim w trenerze. Gramy u siebie. Trudno powiedzieć, czy jesteśmy zdecydowanym faworytem. Nie wiem. Po ostatnim meczu to dla mnie będzie, e, powiem szczerze, taka niewiadoma, jak wyjdziemy. Wierzę, że, że z pozytywnym nastawieniem i, i, i yy, przystąpimy do tego meczu. I chciałbym oczywiście, żebyśmy zdobyli, zdobyli trzy punkty po dobrej grze. To jest najważniejsze.
Promocje na trybunach, bo trzy mecze w cenie dwóch dla kibiców Pogoni Szczecin. Mimo tych zimnych nadchodzących dni liczymy na wsparcie kibiców, rozumiem.
Oczywiście kibice nas wspierają w każdym meczu. E, tych kibiców jest coraz więcej. Wiem, że teraz zbliża się ten okres taki właśnie deszczowo-śniegowy, ale mimo wszystko zapraszamy ich tutaj na stadion. Mam nadzieję, że będą nas gorąco dopingowali do szesnastego grudnia, z tego co się orientuję, bo szesnastego grudnia w poniedziałek gramy ostatni mecz z Wisłą Kraków na wyjeździe. Mam nadzieję, że kibice będą z nami do końca i będą wspierali zespół w, w tych, powiedzmy sobie, nadchodzących chwilach.